Cześć, ja jestem Weronika i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o moich ulubieńcach życia. Na YouTubie często robi się co miesiąc ulubieńców miesiąca, czyli rzeczy, przedmioty, które w danym miesiącu ktoś kupił, otrzymał, znalazł, odkrył i które mu się najbardziej podobały. Czy to jakieś kosmetyki, muzyka, książki, właściwie cokolwiek to może być. Ja postanowiłam iść troszkę dalej i zrobić ulubieńców życia. Jak słyszycie taki szumny tytuł, to pewnie sobie pomyślicie, że to muszą być jakieś takie niesamowicie ważne przedmioty. A tymczasem na pierwszym miejscu w moim zestawieniu jest suchy szampon. Część z Was pomyśli nuda, część babskie pitolenie, a dla mnie to nie jest zwykły suchy szampon. Dla mnie to zmiana mojego życia. Serio, moje włosy bardzo się przetłuszczają u nasady. Wieczorem tu jestem już tak tłusta, że można by było te przysłowiowe frytki smażyć, a tu mam suche, takie suche, ogólnie suche. Kucyk nie noszę. Dlaczego? Bo w kucyku wyglądam świeżo tylko po umyciu włosów, więc skoro już je umyłam, to szkoda mi tracić ten stan na kucyk, więc chodzę w rozpuszczonych. <laughs> Co sprzyja faktowi, że one się szybciej jeszcze przetłuszczają. I wtedy wchodzi on, cały na biało, suchy szampon. Wyobraźcie sobie, że wstaję rano, mam pół godziny na to, żeby się przygotować, zjeść śniadanie i wyjść. Wchodzę do łazienki, robię szu, szu, szu i już mam suche, piękne, czyste włosy. Gdyby nie on, musiałabym wstać godzinę wcześniej, codziennie umyć włosy rano, a włosów natura mi na szczęście nie poskąpiła, więc dosyć długo schną. I nie wiem jak wy, ale ja jestem śpiochem. I jak słyszę ludzi, którzy przychodzą do pracy i mówią, no ja to wstaję tak półtora godziny wcześniej, żeby na spokojnie się wyszykować, wypić kawę, to myślę sobie, what the U mnie czas przed wyjściem z domu jest napięty, każda minuta, każda sekunda ma swoje przeznaczenie. Żebym tylko mogła dłużej pospać. Ja nawet nie wykonuję zbędnych ruchów. Oczywiście zazwyczaj się to nie udaje i moim ostatnim ratunkiem jest bieg na przystanek autobusowy. Ja nawet nie pamiętam, kiedy ostatnio nie biegłam na przystanek autobusowy. Ja sobie tłumaczę to tak, że jest to moja codzienna, poranna dawka joggingu. Kolejna sprawa, suchy szampon unosi lekko włosy, więc nawet jeżeli nie macie zbyt wielu włosów, to robicie psiuk, psiuk, psiuk i już macie włosów jak mrówków. Suchy szampon był dla mnie też taką rewolucją, że stosunkowo późno go odkryłam, bo jakieś 2-3 lata temu, więc jeżeli przez ponad ćwierć wieku wiecie, że wasze włosy wytrzymują tylko pół dnia, to taki suchy szampon naprawdę zmienia życie.
Kolejne przedmioty nie są już tak drastycznie ważne, ale wciąż. Aparat fotograficzny. Aparat, którym nagrywam właściwie te odcinki. Ja tutaj mam Sony RX100 trójkę. Mówili, że jest to aparat kompaktowy, który można porównać jakością z lustrzanką. Nie wiem, może ktoś profesjonalny fotograf mnie zje, ale ja kupowałam go z myślą o kręceniu i chciałam uniknąć noszenia lustrzanki w ręce, kiedy robię taki vlog chodzący. A to jest lekkie. Właściwie nie, to nie jest lekkie. To jest małe i nie aż tak ciężkie. Ale jak bierzecie to do ręki ten aparat, on jest stosunkowo niewielki, ale faktycznie trochę waży. I jak na taki aparat. Spodziewalibyśmy się takiego plastikowego, leciutkiego, a tu jednak nie. Więc miał nagrywać w dobrej jakości i miał mieć obracany ekran, żebym mogła widzieć, czy jestem na środku. Więc czasem sobie patrzę tam, to znaczy, że patrzę sobie na ekran, który mam odwrócony. Aparat fotograficzny mam więc do nagrywania filmów i do robienia dobrych zdjęć, bo mój telefon robi tragiczne zdjęcia. I muszę Wam powiedzieć, że jestem z tego faktu bardzo zadowolona. Dlaczego? Bo nie mam miliona zdjęć, których i tak nigdy nie obejrzę. Bo wiecie, jeżeli macie dobry aparat w telefonie, no to chodzicie i robicie psik, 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 psik i cykacie zdjęcia cały czas. I tych zdjęć jest milion, tak jak mówiłam. Natomiast ja muszę ten aparat wyciągnąć, włączyć i zrobić zdjęcie. I to trochę trwa, w zależności od tego też, gdzie ten aparat jest. Mam go też w takim futeraliku, więc jeszcze trzeba to otworzyć. <laughs> Więc zdjęcia robię tylko w ważnych momentach. I to jest naprawdę super, bo mam tych zdjęć niewiele i dzięki temu mogę je szybko przebrać i wywołać. I mam też dobry nawyk usuwania od razu zdjęć, to znaczy przesiewania tych, które mi nie wyszły i zostawiania sobie tylko kilku. My teraz w dobie aparatów cyfrowych i właśnie telefonów, zdjęć cyfrowych po prostu, robimy milion ujęć tego samego. I później, żeby znaleźć to jedno, które nam się podoba, to naprawdę trzeba się naszukać. Więc ja usuwam wszystkie, zazwyczaj zostawiam jedno albo ewentualnie dwa, które są do siebie podobne. Kto z Was ma dzieci, ten wie, że żeby dobrze je uchwycić, trzeba im zrobić 50 zdjęć, żeby 3 okazały się w miarę. <laughs> Więc ja też tak robię. No i na bieżąco usuwam te zdjęcia i faktycznie zostawiam te 3, żebym później miała kiedykolwiek szansę te zdjęcia wywołać, a nie musiała się przekopywać przez tysiące zdjęć. I takie działanie też w pewnym sensie zmienia styl życia, więc polecam najpierw życie, a później robienie zdjęć.
Wycieczki objazdowe. Trzecia rzecz, która zmieniła moje życie, to są właśnie wycieczki objazdowe. Jest to sposób na podróżowanie, który odkryłam 2 lata temu i zakochałam się w tym sposobie. Uwielbiam tak podróżować. Jest to kwintesencja tego, czym jest dla mnie wypoczynek i zwiedzanie. Na razie udało nam się wykonać dwie takie wycieczki, jedną po Dolnym Śląsku, drugą po Wielkopolsce. Założenie było takie, że mamy jeden punkt docelowy, do którego zmierzamy i w trakcie tej podróży zwiedzamy też rzeczy po drodze. Opowiem Wam to na przykładzie wycieczki na Dolny Śląsk. Naszym celem było Drezno, więc jadąc ze Śląska zahaczyliśmy po drodze o zamek w Mosznej, w Opolskim, o Wrocław. Z powrotem byliśmy w Karkonoszach, chodziliśmy po górach i byliśmy też w Górach Stołowych, gdzie na przykład odwiedziliśmy sztolnię. Codziennie byliśmy gdzie indziej, spaliśmy gdzie indziej i mieliśmy innego typu rozrywkę. I to okazało się super. To są właśnie moi ulubieńcy życia. Są to rzeczy, które naprawdę zmieniły mój styl życia, moje zachowanie, moje postrzeganie i które naprawdę dają mi dużo frajdy. Nawet ten suchy szampon. Dajcie mi znać w komentarzach, czy też macie takie rzeczy i czy są one bardziej patetyczne, czy jednak też takie bardzo przyziemne jak moje. A dzisiaj mamy Światowy Dzień Gołębia. Moje przemyślenia na temat gołębi są takie, że kiedy byłam mała, uczyli mnie, że gołębie robią gruchu gruchu. I wiedziałam też, że są gołębie, które nazywają się cukrówki. Więc w moim małym móżdżku doszło do jakiegoś spięcia i wytłumaczyłam sobie to tak, że są gołębie, które robią gruchu gruchu, a cukrówki robią cukru cukru. Nie wiem. Dodatkowo myślałam, że te gołębie są niewolnikami, bo mają taką czarną obrożę na szyjce. Umysł dziecka jest fascynujący. <laughs> I jeszcze pamiętam żart z dzieciństwa o gołębiu i zwłaszczy. Czym się różni gołąb od zwłaszczy? Gołąb na dachu, a zwłaszcza na parapecie. W wersji light to było siada. Dla wszystkich fanów gołębi i hodowców przepraszam Was, że moje przemyślenia na temat gołębi nie są tak górnolotne. Ja już kończę, a wy bawcie się dobrze i do następnego razu.